Dzień dobry moi drodzy, witam bardzo serdecznie Zodiakalne Lwy w Waszym horoskopie na kwiecień 2022 roku. Ważne momenty w kwietniu dla lwów to jest 11 oraz 20 kwietnia. Tymczasem, zanim tutaj przetasuję karty, to chciałabym Was zaprosić do składania zamówień prywatnych, ponieważ dzisiaj, w dniu dzisiejszym na pewno trwająca taka promocja w cenie zaledwie 22 zł, wszystkie horoskopy roczne we wszystkich sferach życia, bez limitu Waszych pytań. Także warto sobie właśnie w tym okresie zamówić taki horoskop. Ponadto, moi drodzy, w zakładce społeczność macie również informacje o kursie finansowym w postaci 10 funkcjonalnych webinarów. Jeszcze zostało jedno miejsce na ten kurs, to jest przyswojenie energii pieniądza, wyeliminowanie błędów, jakie najczęściej nam towarzyszą, jeżeli chodzi właśnie o energię pieniądza i dóbr materialnych, i siłą rzeczy również nauczenie się, w jaki sposób możemy do swojego życia przyciągnąć to bogactwo. Więc jeszcze jedno miejsce zostało na ten właśnie kurs. On został opisany dokładnie na górze w zakładce społeczność w którymś poście, także tam Was odsyłam. A kontakt do mnie znajduje się w opisie pod filmem, kontakt mailowy, więc oczywiście zapraszam do kontaktu. Zodiakalny Lew, kwiecień 2022 roku. Zodiakalny Lew, co Was tutaj czeka w kwietniu, drogie lwy? Co czeka Was w sferze materialnej? Praca, kariera, finanse. Praca, kariera, finanse dla zodiakalnego lwa. Praca, kariera, finanse. Co Was czeka w życiu prywatnym? Miłość, relacje, uczucia. Zodiakalny lew. Miłość, relacje, uczucia. Zodiakalny lew. Ok. I rada dla Was na kwiecień. Super, słuchajcie, kochani, bardzo dobre perspektywy się tutaj pokazują. Szykuje się dla Was taki dosyć zrównoważony miesiąc. W pracy jakby wracacie do dawnych metod działania, bądź pojawia się dawna pasja, pojawia się coś, co kiedyś chcieliście robić, bądź robiliście i to może przynieść Wam taki właśnie zbilansowany dochód. Mogą też przyjść tutaj od osób, z którymi kiedyś mieliście do czynienia, jakieś wyrównania, nie wiem, ktoś Wam na przykład może coś zwrócić, jakieś długi. Ze świata mogą przyjść do Was pieniądze, bo tu jest pokazana karta świata, czyli ja bym powiedziała, że to są też na przykład jakieś przelewy zagraniczne. Może być jakiś sprawiedliwy podział posiadanych dóbr, czyli ktoś będzie chciał się z Wami podzielić, bądź Wy będziecie chcieli na przykład sprawiedliwie załatwić jakiś podział, że dzielimy się 50-50, Ty dostajesz tyle, ja dostaję tyle, czyli po prostu jest tutaj zachowana równowaga. Ogólnie myślę, że na stan Waszych finansów w kwietniu nie będziecie narzekać. Pojawią się też dla Was nowe możliwości zarobkowe, nowe perspektywy.
Karta świata właśnie pokazuje, że albo Wy będziecie się tutaj w jakiś sposób rozwijać, komunikować z innymi, pracować być może w świecie wirtualnym i z tego też tytułu mieć taki zbilansowany dochód. Ja też tu widzę możliwości jakiegoś dochodu pasywnego, czyli Wy coś macie, nie wiem, dajmy na to, ktoś wynajmuje jakieś mieszkanie i teoretycznie nic tutaj w tej kwestii nie robi, nie pracuje, ale ma ten dochód, czyli z miesiąca na miesiąc jakiś tam dochód pasywny z czegoś wpływa. Różnego rodzaju też wyrównania, jeżeli gdzieś tam zostaliście wcześniej pokrzywdzeni, ktoś czegoś nie dał, nie przyznał, ktoś czegoś nie oddał, to myślę, że tutaj jak najbardziej w kwietniu może to do Was wrócić. Jeżeli chodzi o sprawy takie związkowe, miłosne, tu się pokazuje dobry okres na pewno w życiu małżeńskim. Jeżeli byście mieli małżeństwa, to jakby męska strona tego małżeństwa zaczyna bardziej zabiegać, prawić komplementy, być może tak jak było na początku. Zażegnany jakiś kryzys tutaj może być małżeński. Natomiast też może być dla kogoś propozycja małżeńska. Jakiś mężczyzna może się tutaj kobiecie oświadczyć po jakimś też cięższym okresie. Może być tak, że mieliście jakiś niezafajny czas, niezbyt dobrze się tutaj Wam powodziło ostatnimi czasy, mogliście się kłócić, mogły być różnego rodzaju traumy, takie po prostu trudniejsze okresy w Waszym związku. Natomiast tu jakby zmierza wszystko do stabilizacji. Te osoby, które na przykład są samotne, też mają szansę po prostu się odbudować i spotkać jakiegoś romantycznego partnera, przynajmniej jakiegoś takiego zalotnika, adoratora, kogoś, kto będzie prawił komplementy i w taki sposób miły będzie połechtane tutaj Wasze ego. No sądząc po karcie <laughs> tej królowej denarów, to może ktoś kogoś na przykład na lody zaprosi w kwietniu. Dlaczego nie? Macie jako radę kartę kochanków, więc tutaj rada jest jasna. Przede wszystkim współpracować z ludźmi, starać się właśnie utrzymywać takie dobre relacje na odpowiednim poziomie, nawet jeżeli są to ludzie niezbyt Wam nastawieni przyjaźnie, to dyplomatyczne stosunki w celu uzyskania wspólnych korzyści, postawić właśnie na współpracę, na to, żeby zjednoczyć siły, jeżeli sytuacja tego wymaga, na kompromisy pójść również kiedy trzeba, starać się właśnie nie być taką osobą, która jest nieprzejednana, której zdanie tutaj jest najważniejsze i która zawsze stawia na swoim, ponieważ w kwietniu po prostu dużo więcej osiągniecie za sprawą współpracy i kompromisu, za sprawą łączenia takich sprzeczności różnego rodzaju, dogadania się z kimś, kto być może nie do końca jest taki jak wy, nie do końca ma taką samą wizję świata, ale gdzieś tam są te punkty styczne i jeżeli tylko wykażecie taką odrobinę empatii, to da się dogadać. To nie jest sytuacja taka niemożliwa, żebyście się z kimś mieli nie pogodzić, nie dogadać. Wręcz przeciwnie, tu są duże perspektywy, żeby po prostu coś zrobić na przykład za porozumieniem stron, jak najbardziej. Więc tak to wygląda dla zodiakalnego lwa. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam wszystkich gorąco, życzę udanego kwietnia. Do zobaczenia, do usłyszenia.